A co to u was tak pusto?
Wszyscy są w auli na wykładzie profesora Strzemińskiego.
Każdy widzi inaczej. Każdy wybór jest dobry, bo jest wasz. Zadaniem sztuki jest dyktować rzeczywistości swoje prawa.
A tymczasem to nam dyktują.
Dziś mamy zaszczyt gościć ministra kultury.
Partia będzie bronić realizmu socjalistycznego, aby głębszy nurt utworu, jego cel, nie budziły zwątpienia, gdy potrzeba zapału.
Nie jestem przeciwny, mam tylko inne poglądy na malarstwo.
Pamiętajcie, że w obliczu naszych czasów wybór jest tylko jeden.
Dlaczego moje zajęcia są odwołane?
To jest decyzja towarzysza ministra.
Artystów można zabić na dwa sposoby. Albo mówiąc o nich za dużo, albo nic.
To w zasadzie wy jesteście po czyjej stronie?
Po swojej. Zawsze powtarzałem, że będę walczył o model sztuki jak najbardziej odpowiedni dla danej epoki. W sztuce liczą się tylko ci, co torują drogę nowym formom. Wybór zawsze należy do was.